Witajcie w pierwszym odcinku na naszym kanale, który będzie się skupiał na przekazywaniu wiedzy o wielu fantastycznych światach. Na pierwszy strzał weźmiemy pod lupę jednego z moich ulubionych fikcyjnych antagonistów, Nigela Cassa. Kim jest Nigel Cass? To jeden z głównych antagonistów trzeciej części znanych gier o hakerach Ubisoftu Watch Dogs. Nigel pełni kluczową dla fabuły rolę, ponieważ jest on prezesem generalnym firmy Albion, prywatnej korporacji zbrojnej odpowiedzialnej za wiele łamań praw człowieka, której jednak przekazanie pieczy wprowadzenia i egzekwowania stanu wojennego na terenie całego Londynu wcale nie przeszkadzało większości rządu brytyjskiego. Wygląd. Z wyglądu wydaje się być średniego wieku mężczyzną. Na jego twarzy widać wiele zmarszczek, jednak jego czarne włosy dalej dobrze się trzymają jak na swój wiek, chyba że są farbowane. Posiada on brązowe oczy. Ubiorem odbiega on od typowego prezesa, zamiast garnituru preferuje on raczej luźny ubiór, taki jak kurtka taktyczna z logami Albionu, szarą koszulę, zielono-szare spodnie oraz posiada on swojego własnego optika, których noszenie stało się obowiązkiem na terenie całego Londynu. Nawet podczas przemów publicznych wolał on się tak ubierać. Podczas finałowej walki posiada on jakiegoś rodzaju prototypowe opancerzenie. Nie wiadomo jednak, czy było stworzone ono personalnie dla niego, czy to tylko prototyp, który firma chciała wprowadzić na rynek lub na swój własny użytek. Opis. Pan Cass jest bardzo charyzmatyczną osobą, jak opisał go jeden z jego byłych współpracowników. Pokłada on wielką nadzieję w technologii, czego efektem były prace nad różnymi projektami Albionu i jego sojuszników biznesowych. Efektem tej współpracy miał być chociażby projekt automatycznych dronów nowej generacji Temida. Wydaje się on być skrajnym patriotą, choć dziwnie brzmi to w opisie człowieka, który przyłożył rękę do zamachów bombowych w Londynie, których celem było wrobienie DedSec oraz przekonanie rządu brytyjskiego do swoich racji. Część z graczy oskarża go nawet o skrajny nacjonalizm, co argumentują na przykład polityką antyimigracyjną. Nigel jest bardzo bezwzględną osobą, potrafi on zabijać ludzi, którzy podważają autorytet lub cele, co udowodnił chociażby w misji, gdzie infiltrowaliśmy kwaterę główną Albionu. Zamordował on jednego z oficerów policji, gdy ten chciał zaangażować w całą sprawę projektu wojsko. Jest on również świetnym aktorem i manipulatorem, potrafiącym wykorzystać dynamiczną sytuację na swoją korzyść, tak jak było to między innymi podczas próby zamachu na jego życie. Mimo to Cass uważał, że działa on w słusznej sprawie, a na jego postawę wpłynęło patrzenie na śmierć swojego ojca. Nie wiadomo również, jak postrzega on faworyzację, ponieważ profilując funkcjonariuszy Albionu, czasami można znaleźć informację o tym, że niektórzy z nich uczęszczali z nim do szkoły. Zbrodnie. Nigel Cass i jego ekipa odpowiadają za wiele zbrodni. Oto część z nich. Organizowanie zamachów terrorystycznych, inwigilacja przy pomocy systemów Blume i SIRS, Zabójstwo funkcjonariusza na służbie podczas wewnętrznej prezentacji projektu Temida. Publiczne grożenie członkom DedSec i innym obywatelom Londynu po ujawnieniu jego prawdziwych intencji. Kierowanie prywatną zorganizowaną grupą zbrojną, która jest w części krajów zabroniona, w tym w Polsce. Fałszerstwo przestępstw. Używanie tego do wyłapywania losowych lub nieprzychylnych obywateli. Jak widać, pan Nigel Cass jest bardzo ciekawą postacią i to do Was, widzowie, należy jego subiektywne osądzenie. Materiał przygotował agent Ametyst bez odbioru.